Yo, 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 spizgane ziomale, wracamy na G cztery Skinsa zrobić sieczkę na stronie. Wy oczywiście pamiętajcie o moim kodzie promocyjnym SKUTY, który dodaje wam pięć procent przy każdym doładowaniu, a nowe osoby na stronce oczywiście dostaną skrzyneczkę Milspeka, więc zapraszam. I oczywiście w tym momencie, w tym miejscu pokazuje się kodzik na doładowanie trzy złote dla jednej osoby. Bardzo miło, jakby widz, który zgarnie sobie kodzik, dał znać w komentarzyku. Powodzenia, a my ciśniemy z odcinkiem. Mamy dzisiaj sześć tysięcy sześćset złotych i sprawdzimy sobie, czy nowy evencik tutaj się opłaca. Wlecimy sobie w jedną skrzyneczkę, ale plan odcinka jest troszeczkę bardziej zaawansowany. Zaraz wam o tym opowiem, ale jeszcze wam przypominam, że jak i sama strona, taki mój materiał jest tylko dla osób pełnoletnich, więc jeżeli nie macie skończonych osiemnastu lat, proszę was, pomińcie ten materiał, a jeszcze wam przypominam, że razem z tym odcinkiem macie nowy konkurs na Discordzie. Link jest w opisie, a dzisiaj dla was do wygrania zajebisty skin za sto dziesięć złotych, żeby go zgarnąć. Łapa w górze pod tym filmem, sub kanału i dowolny komentarz. Lecimy z temacikiem. No i tak jak powiedziałem, wjeżdżamy dzisiaj w nowy evencik, ale nie będziemy tutaj wszystkich tych najtańszych skrzyneczek sobie otwierać, bo plan jest taki, że sobie zobaczymy, czy mniej więcej się nam opłaca wlecieć w skrzyneczkę eventową. Mamy te przykładowo sześć tysięcy sześćset złotych i czy wyjdziemy chociażby na zero. O co w tym chodzi? Bo jeżeli na przykład otwieracie sobie, czym więcej tych skrzyneczek otwieracie, tym później macie tutaj większy poziom na stronie i wtedy możecie tą darmową skrzyneczkę coraz lepszą otwierać, więc no niby się opłaca otwieranie skrzyneczek, ale ja w tym odcinku chcę właśnie przetestować, czy mniej więcej wyjdzie się na zero przy otwieraniu na przykład takiej najdroższej skrzynki z eventu. No bo sami możecie wiedzieć, no możecie wiedzieć, no pewnie wiecie o tym, że dostajecie tutaj dodatkowe klejnociki właśnie takie eventowe za otwieranie tych skrzynek, oprócz tutaj właśnie tych skinów. Więc to może nam troszeczkę pomóc, jeżeli będziemy stratni. Ja jestem dosyć ciekawy, wlatujemy. Zróbmy sobie taki, wiecie, tradycyjny opening. Dostajemy dokładnie czterysta sześćdziesiąt tutaj tych punktów. No ja tutaj miałem jeszcze dwa tysiące, ale dwa tysiące to dosłownie no cztery otwarcia skrzyneczką, to jest prawie nic. Dostaliśmy sto dwadzieścia sześć złotych, więc kurczę, sześć złotych na proficie. Co jest tutaj grane? Zobaczmy dalej. Piękny Bowie przeleciał. No i tu chyba będzie już strata. Co? dwieście trzydzieści siedem? Co jest grane? Lecimy dalej, dobra, lecimy dalej. O kurwistan, jakie piękne glowsy tutaj są. No i to już na pewno będzie strata. trzy złote jedyne. Okej, wlać, wlećmy sobie wariaty. Po trzy sztuki będziemy na razie sobie otwierać. trzysta sześćdziesiąt, zaraz podkręcimy trochę tempo. Za trzy sztuki dostajemy tysiąc czterysta tutaj tych diamencików. No ale to mnie i tak na razie tutaj zbytnio nie interesuje, bo koniec końców i tak wlecę w te diamenciki. Wymienimy sobie je wszystkie i podsumujemy nasz balansik. Na starcie było właśnie te sześć tysięcy sześćset złotych. No i zobaczmy.
No bo jeżeli by się wyszło przykładowo nawet na te zero, no to i tak jesteście tak naprawdę na proficie, biorąc pod uwagę, że wbiliście sobie poziom tutaj właśnie na G cztery Skinsie i możecie lepszą skrzyneczkę otworzyć. Więc lecimy, lecimy dalej, zobaczymy. Jestem sam tego ciekawy, ale jeszcze mamy aż pięć tysięcy. Koski przeleciały obok, więc będzie trzeba tutaj troszeczkę to przyspieszyć. Wiecie, jak to zrobimy? Weźmy sobie pięć sztuk, weźmy sobie może fast moda i weźmy compact mode, czyli tutaj będzie troszeczkę bardziej klarownie rozpisane i za pięć sztuk z najdroższej eventowej skrzynki dwa tysiące trzysta klejnocików nam wlatuje. Dobra, mamy U S P K niby dwieście dwadzieścia plus ten kałaszek. Kręcimy dalej, sześćset złotych poszło. I jest koska, mamy Marble Fade, ej, spoko, osiemset czterdzieści ziko, tutaj dostaliśmy tysiąc sto trzydzieści z otwarcia, więc piękny tutaj, pięknie oddało, no co tu mam więcej powiedzieć. Piękny dropik, lecimy dalej, dwieście dwadzieścia, sto dwadzieścia sześć, no czterysta pięćdziesiąt, troszeczkę słabo, minusik był. Mam nadzieję, że te punkciki nas trochę jeszcze tutaj uratują. Dobra, trzysta osiemdziesiąt osiem, więc no prawie połowa straty była. Lecimy dalej, dawaj coś mocnego, no bo jak nic nie trafimy tutaj konkretnego, jest niby A W P-czka za cztery stówy, no to wyjdziemy w końcu i tak na potężnym minusie. O, sami tutaj możecie zobaczyć, ja mam w tym momencie poziom sześćdziesiąty ósmy, więc w sumie najlepszą tu mogę skrzyneczkę, y, otworzyć tą darmową, no ale wiadomo, ja mam wymaksowane konto, no ale do tego dążymy, czy się nam to będzie opłacało. Ok, pięćset siedemdziesiąt coś, lecimy dalej, tysiąc pięćset jeszcze złotych nam zostało, fajna emeczka, dwie w sumie emeczki spoko, sześćset złotych dostaliśmy, więc to jest na zero. Jazda, jeszcze mamy dziewięćset parę złotych i mamy fajne rękawiczki. Ej, co jest grane? dwa tysiące sto pięćdziesiąt aż, ja pierdykam. Ale zobaczcie, jeden drop zajebisty, a tutaj reszta, no niestety zbytnio mnie nie satysfakcjonuje. No ale dwa tysiące prawie dwieście złotych zgarnęliśmy, więc tutaj potężny profit z tego otwarcia. Skrzyneczka eventowa jednak całkiem spoko się tutaj prezentuje. I sto siedemdziesiąt teraz, więc tutaj naprawdę słabo. A czemu otwieram skrzyneczkę eventową? Ponieważ wariaty właśnie zdobywacie te klejnociki. No inną skrzyneczkę tutaj by było ciężko nadrobić, jeżeli by przy samym openingu właśnie nic ciekawego nie oddało, a tutaj zawsze te klejnociki mogą co nieco nam jeszcze oddać. I czy nas stać? Nie stać, nas sześć złotych nam brakuje. No ale dobra, wydajmy sobie te wszystkie... Aha, tutaj czym są te te, jest wszystko opisane, dosyć ciekawa opcja. No dobra, wlećmy sobie tutaj w evencik, dajmy sobie ogólnie, tu możecie zbierać te punkty i są losowane nagrody, jeżeli nie chcecie ich wydawać. Tu mamy coś takiego jak zdrapeczki. W sumie zdrapmy sobie jedną, no dwa złote, no słabiutko trochę. No i macie tutaj ten taki jakby Destiny Case, śmieszna tutaj nazwa. Dobra, wlećmy sobie w to dwa, sześć, cztery, trzy, pięć. No spoko, dwadzieścia sześć tysięcy czterysta trzydzieści pięć tych punktów, dosyć sporo. I otwieramy skrzyneczkę.
Dawaj, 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 coś mocnego. I ej, dosyć taki nietypowy, powiem wam, skinek, bo nigdy go w życiu nie widziałem, tak szczerze. No ale osiemdziesiąt siedem złotych za darmo drogą nie chodzi, więc bardzo ciekawie. Wlećmy w ekwipunek. I uwaga, uwaga. I to się nam opłacało. Wariaty sześć tysięcy osiemset, prawie osiemdziesiąt złotych. Mieliśmy sześć tysięcy sześćset złotych. No i co? Przekręciliśmy tutaj balansik. Evencik trochę jeszcze nam dał nawet zarobić dzięki tym punktom eventowych. No ale trzeba brać pod uwagę, że właśnie mamy skrzynki za expa. No i kurczę, no myślę, że tutaj spoko jest opcja, no bo czym większy poziom, tym lepszą skrzyneczkę macie. No gold tutaj już dosyć ciekawa, bo fajnie oddaje, no ale zobaczcie, co wy tutaj macie na diamentowej skrzynce. No tutaj to już jest naprawdę dojebana opcja. No nic, wlećmy sobie w tą diamentową, raz zakręćmy i dostajemy pięknego Bowiego. No nie no, klasa, klasa dropik, pięć procent na to mieliśmy dwa tysiące sto jeszcze złotych tutaj dla nas za frajer wleciało, więc ja jestem wariaty zadowolony, prawie dziewięć tysięcy. Tak czy inaczej przekręciliśmy balansik, wydaliśmy punkciki eventowe i wyszliśmy na proficie, więc myślę, że spoko porównanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, oczywiście zostawcie łapkę, miejcie suba, wbijajcie na konkursy. Widzimy się w następnym odcinku. Wielkie yo!